Na koniec ryk silników i tysiące koni mechanicznych, czyli wyścigi na ćwierć mili w Rzeszowie. Ten sport cieszy się coraz większą popularnością. Od zawodników nie wymagane są licencje, ale spryt i pomysł na podrasowanie auta.
Nieco ponad czterysta metrów, żadnych zakrętów i jeden cel – być szybszym od innych. To główne zasady wyścigów.
Bo to i sport, i zabawa, i wielka pasja, a tak naprawdę chyba sedno sportu, bo, bo bez wielkiego zaplecza technicznego, bez wielkich pieniędzy ludzie, którzy kochają sporty motorowe, angażują się w te wyścigi i to coś wspaniałego się tutaj odbywa.
Jednak żeby osiągać najlepsze czasy przejazdu, trzeba w auto sporo zainwestować, najwięcej w podrasowanie silnika.
dwieście dwa konie, sto osiemdziesiąt dwa niutonometry.
Wystarczy, żeby się zmierzyć z najlepszymi?
Tutaj chyba tak. Auto ma obecnie w tej chwili rekord Europy. W Czechach zdobyty sto trzynaście zero zero siedem.
Czasem z oryginalnego samochodu zostaje naprawdę niewiele.
Wygląd. <laughs> W środku wszystko pozmieniane, łącznie z zawieszeniem, tam silnik i takie tam.
Ile teraz ma koni?
No coś koło stu pięćdziesięciu.
Choć jak na Trabanta sto pięćdziesiąt koni mechanicznych to bardzo dużo, to w tych zawodach najmocniejsze auta dysponują znacznie większą mocą.
Szacowana moc między dziewięćset a tysiąc dwieście koni. Ile ma dzisiaj, to nie wiadomo. Je-, jeżdżę na słabych nadstawach, zwykłe paliwo, bez podtlenku, czyli taki, no taki prawie z garażu, tak? <laughs> Prawie ze sklepu.
Jednak jak mówią kierowcy, mocne auto to w tym sporcie tylko połowa sukcesu. Druga połowa to refleks i rozsądek kierowcy.